No dobra. Jesteśmy we Wrońcach z powrotem. I lecimy do barona od razu.
Urłapał mój luby, ha?
Ano, nie kiepsko.
Mm. Bo tutaj w samych Wrońcach chyba mamy tylko to już tylko do zrobienia. Żadnych wątków pobocznych nie ma. Potwora załatwiliśmy. Na pięści się pobiliśmy. Tak więc to wszystko. Zostało nam co prawda to zadanie z pancerzem, jednakże to później się zrobi. Jak na Skellig. Na Skellige pojedziemy. <clears throat> A tymczasem do barona, który powinien na nas czekać. U. Spadłeś ze schodów, Geralt. Dobra. Baronie, znalazłem twoją córkę.
No słucham, z czym przychodzisz?
E, dałem lalkę twojej córce.
Przekazałem Tamarze prezent od ciebie.
Zareagowała jakoś?
Chyba nie tak, jakbyś sobie tego życzył. Wyrzuciła lalkę.
Wyrzuciła? Bogowie, miałem nadzieję, że jednak... A... A co z Anną?
Ciągle nie mam nic konkretnego, ale jestem na dobrej drodze.
No, to nie stój jak kołek. Szukaj jej!
Okej. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, czego ty się spodziewałeś. Nie wiem, czego on oczekiwał, ale oczekiwał <laughs> raczej za dużo. Zobaczymy jeszcze, jak się potoczy wątek z rodziną barona. Przede wszystkim musimy znaleźć Annę. I to najlepiej przed łowcami czarownic. Bo zanim oni się zbiorą, to potwór może ją zjeść. Zresztą już mógł ją zjeść. <laughs> Tak szczerze mówiąc. Ale dobra. Eee, w każdym razie, sprawy rodzinne. Zbadaj pozostałe wątki śledztwa w Velen, żeby znaleźć żonę barona. Czyli prawdopodobnie mam po prostu pojechać teraz do, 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 do yy, tej wiedźmy, z którą Ciri podobno zadarła.
Wsadziła do
Tak więc zrobimy to. Tylko gdzie to jest? Hmm, polowanie na czarownicę.
Oho. I gdzie to będzie? Tutaj. Dobra. Czyli pojedziemy do Konarów. Tepniemy się może... Hmm. Nie, tepniemy się do Konarów, a z Konarów pojedziemy tędy sobie drogą. Zobaczymy ten punkt yy, nieodkryty. Potem na dół. I aż do tej wioski. Do Podgajów. Mhm, tak zrobimy. <clears throat> Przy okazji kawałek mapy odkryjemy sobie. I drogowskaz. I do Konarów. Co prawda moglibyśmy nawet konno przejechać. Ale powiedzmy, że tam parę sekund zaoszczędzimy. Dzięki temu. Dobra. Gdzie jest płotka? Jest płotka? Chodź, płotko, do mnie. Chodź, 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 chodź. Dziękuję. I jak ta droga wygląda? Yy, dobra, muszę tędy jechać. Tak więc jedziemy. U, dzikie psy. Dobra, załatwimy sobie. Okej. No, zawsze troszkę doświadczenia i składników. Choć nie wiem, czy akurat psie siadło się przyda do, czego, do czegokolwiek.
Płotka nie tak szybko.
Ale dobra, jedziemy. Mm, I tutaj mamy skarb. Dobra. To go sobie załatwimy. Utopce. Auć. Ała. Dobra. O, u. Ten z jakiegoś innego koloru. Okej. Okay. Łatwo poszło.
Szybko, sprawnie. Zbierzemy fanty. I skarb. Zapiski rozbójnika. Zerknijmy sobie. Nie tu. E, mówią, że kradzież nie popłaca. Kurwa, nie słyszałem większej bzdury. Popłaca je, że ja pierdolę. Zgarnęliśmy od takiego jednego dziada tyle towaru, że i rok tego nie przypijemy, choćbyśmy walili tylko spirytus z Mahakamu i zapijali białym z Beauclair. Coś tam się ten grzyb pluł, że nas bogowie pokarają i takie tam, ale za stary jestem, żeby w bajki wierzyć. No i haj, hajda do Novigradu, sprzedamy co wzięliśmy i bierzemy i będziemy żyć jak królowie. No nie bardzo, bo umarło ci się. Tak troszkę. Tutaj w ogóle jakiegoś dzieciaka mamy. Hmm, parę fantów. Bierzemy. Floreny, zamoknięty liścik. Okej. Zobaczymy, co to za dzieciak był. Kochana Łyska, nie było nas stać na to, to, to żeby zapłacić za siebie i Patryka, e, więc wysyłamy tylko małego. Wiem, że tobie też jest ciężko, że masz trójkę własnych dzieci. Gdybym nie musiała, nie prosiłabym cię, żebyś go przygarnęła. Ale tu, Velen, zresztą nie uwierzyłabyś. Proszę, opiekuj się Patrykiem jak własnym synem, odbierzemy go jak tylko skończy się wojna, stokrotne dzięki. Hanne. E, Podscriptum, Patryk ma w tobołkach sakiewkę z pieniędzmi tyle, na ile się umawialiśmy z przewodnikiem. Nic więcej im nie płać. E, Mały boi się ciemności, jeśli może, zostaw mu przy łóżku zapaloną świeczkę. O. No cóż, nie dotarł do Novigradu. Dzieciak, szkoda go. Utopce go dopadły. Ech. Dobra. Kurtka łucznika z Verden. Fiolka. No i tyle. Zobaczmy tą kurtkę łucznika. Jest gorsza od naszego pancerza, tak więc dalej pozostajemy przy temerskiej zbroi. Tu jeszcze parę fantów. No i dobra. Jedziemy dalej. Płotka. Oho.
Patrzcie, teraz to jesteśmy bracia. Ale jak czarni szli przez Velen, wyzywali nas od psów! Nie ja! Ja uciekłem z wojska!
Do domu chcę wrócić, żona czeka!
No to się nie doczeka. Bojko, dawaj sznur! Po...
Odejdź, on już tylko z kostuchą będzie gadał.
Co tu się dzieje?
Co wam zrobił ten człowiek?
Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić.
Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No to zamiast chleba dostanie pętlę.
Ludzie! Czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem! Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka! Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie!
O, puśćcie go.
Puśćcie go.
I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić.
Czarni nam nie okazali litości, to i od nas jej nie zaznają.
O, próbowałem po dobroci, róbcie co chce ta. No ale, no kurczę. Wzięli go musem do wojska. Chce wrócić do żony. Chciał zresztą zapłacić za jedzenie, a oni go ściąć chcą.
Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą.
Okej. Auć. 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 Geralt ma pecha do wideł. Stanowczo. Widło to jego nemezis. Dobra, bo znowu zginiesz z widłami w piersi, Geralt. Ach.
Dziękuję! Gdyby nie ty...
Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę jedziesz do żony?
Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Betrys, po babce. Czemu... Czemu mi pomogłeś?
Bo nie lubię samosądów, bo to było mniejsze zło. Nie lubię samosądów.
Bo nie lubię samosądów. Idź już. I trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi.
Okej. No cóż, mam nadzieję, że rzeczywiście mówił prawdę i wróci do żony teraz.
A nie będzie rabował. Choć z relacji wynikało, że on rzeczywiście jedzie do żony tylko. Trochę życia straciłem. Może się kimnijmy godzinkę, zanim ruszę w dalszą podróż. Tymi widłami mnie pociechał troszkę. A, i gdzie jest kolejny punkt do odkrycia? No wprost.
Jedź, Płotka!
To jedziemy. Oho. Gniazdo potworów? Chyba tak.
Ale jesteś paskudny.
Endriagi! Nie walczyliśmy chyba jeszcze z nimi. Nie. Łatwe są. Przynajmniej robotnice. Fanty zbierzmy. Tutaj jeszcze jedna jest. Tutaj żołdak jakiś. Toporek. Będzie na sprzedaż. I skrzyneczki, tam jeszcze jedna jest. Zaraz pójdziemy do niej. O, oho, ona przychodzi do mnie. Z tego co widzę. Dobra, chodź tu. Wow. Dobra. Spróbuję ogłuszyć ją. I wtedy zaatakować. No. Tak połowicznie wyszło. Cholera. Mocna. Yy, dobra. To bierzemy tak, Quen. Hmm, tak długo on pobył. Quen. I jedziemy. Dobra. Ciągle mam tą tarczę, więc mogę jeszcze atakować. Dobra. Starczy. Znowu Quen.
Nie, dobra. Odpowiednie podejście mi nie stanowi problemu. Dobra. Kolejny punkt odkryty. No to teraz dalej. Tylko... No tak. Aha. Dziękuję, Geralt. Zgodziłeś się w końcu wsiąść na płotkę. Yy, w las chyba musimy jechać, z tego co patrzyłem na mapę. No, dokładnie. Obozowisko bandytów. No to jedziemy. Mm. Igni. Wow. Okej. Jeden padł. Teraz drugi. Na ciebie weźmiemy Arda. U, kamera. O, jak pięknie. Idealnie. Chodź tu. Ard. Psi. Prościzna. O, co tu mamy? Pozabijane wilki. Nowigradzki miecz. I tu powinien być skarb. Mhm. Parafantów, jedna książka. Miło. Płotka. Gdzie się poniosło? Jedzie. O. Dobra.
Dalej.
I teraz mapa. Którędy mam jechać? A, dalej ścieżką. Na wprost. Kolejne obozowisko. Masa bandytów w tym lesie. Wow, dobra.
Zabiję cię!
Hmm. Nie chciałem akurat jego atakować. Ale okej. Właśnie na forum padła prośba do twórców gry, by w którymś patchu zmienili model walki na taki, że to, w którym kierunku atakujemy, jest związane w tym, w którym kierunku gałką wskazujemy po prostu. Bo na razie to często się zacina na, na jakimś koło nie chcemy atakować i nie możemy tego zmienić za bardzo. A właśnie przydałoby się, żeby Ojej. <clears throat> No, żeby miało się na tym większą kontrolę. Na przykład jak ja zaatakowałem tego, jak Geralt rzucił się na tego łucznika, to ja miałem gałkę wychyloną w zupełnie inną stronę i chciałem kogoś innego atakować. I to tak trochę słabo działa jednak. <clears throat> Mhm, fanty. Hmm, hmm, trochę bieda tutaj, ale niech będzie. Dobra, jedziemy do tej wsi, do Podgajów. Już, nie marnujemy więcej czasu. Kolejne obozowisko bandytów. Yy. Dzień dobry. Auć. Auć, auć.
Zotemerię!
Auć. Dobra. Do drugiego łucznika.
Luzem! Żwawiej, chłopy, żwawiej!
Auć. Piękny finisher. No i teraz na spokojnie z nim już możemy. O. Dobra. Auć. No i właśnie to oznaczanie głupie też powoduje, że mogę sparować tylko...
Nie odpuszczać!
Aj, teraz nie wyszło. Mogę w ogóle sparować twój cios? Nie mogę. Dobra, czyli topornika w ogóle nie mogę sparować. Dobrze wiedzieć. Nie no. Walka z topornikami to paranoja. No. Uff, dobra, w końcu. Pad był.
Żwawiej, chłopy, żwawiej!
O, no i zostałeś ty. Dobra, ciebie Arda użyję. Dobra, zaatakuj mnie.
Pięknie. O. Dobra, chciałbym fanty zebrać. Ciebie. Od ciebie. Od ciebie też. I od ciebie. No i ze skrzyneczki. Yy, skóra z białego wilka. <laughs> O, Geralt, twój krewny. Yy, srebro, schemat bełty z tępym końcem. Yy, odwar z argula, nilfgaardzka cytrynówka. Bierzemy wszystko. No i jedziemy dalej, tylko kimnijmy się znowu godzinkę. Uzupełnimy zdrowie. I możemy jechać.
Jedź, Płotka!
Mhm. I tutaj już mamy tą wieś.
A wyście chyba nie tutejsi.
No nie tutejszy jestem. A pogadasz ze mną?
Wyście nie są z Velen, dobrze mówię?
Dobrze.
A skąd jesteście?
Pochodzę z Rivii.
Z Rivii? Moiście wy, a to w chuj daleko.
Szukam czarownicy.
Gdzieś nieopodal wsi mieszka czarownica. Znasz ją?
Znam, znam, ona też nie tutejsza, ale idzie się z nią dogadać. Nie to, co z tamtą poprzednią, co głucha była jak pień.
Gdzie ją znajdę?
Musicie iść nad staw. Tam kiedyś dzikie łabędzie były. Od stawu zaczyna się ścieżynka. Pójdziecie nią do wielkiego kamienia, co go diabeł porzucił, bo go chłop oszukał, że to wielkie jaje. A potem w prawo w las. Obok wózka przejdziecie i tam niedaleczko czarownica ma chatę.
Dziękuję, bardzo mi pomogliście.
No okej. <laughs> Bardzo szybko się dowiedzieliśmy, gdzie mamy iść. No cóż, myślałem, że dłużej zejdzie. A to szybciutko. Mamy jeszcze tablicę ogłoszeń. To ją bym sobie chętnie zerknął od razu. Mm, roboty szukam. Okej. Okay. Tajemnicze sny. Hmm. Cisza po zmroku.
Trzymać się z dala od Nilfgaardczyków. Patriota. O. Ktoś tu nie bardzo miał pisać. Leśnica. No okej, to jest ciekawe. Nie jedźcie kotów. Hmm. No dobra. Interesuje mnie przede wszystkim to zlecenie. Chciałbym sobie zerknąć. Leśnica. Dobra. Tak jak z czarownicą załatwimy sprawę, to
Koło jeziorka miał być wielki kamień.
pójdziemy do yy, no, do zleceniodawcy i dowiemy się, o co chodzi z tym potworem.
Kamień jest.
Prawo.
Teraz na prawo do porzuconego wozu.
O, tutaj mam potwory, nekery. Uah. Auć. Hmm. Potwory tak tuż przy drodze? Do tego uczęszczanej dosyć często, raczej. Tak stawiam.
Wóz, czyli chata wiedźmy jest gdzieś w pobliżu.
No, jest już bardzo blisko.
Męczy się mleko. Pani, pani pomoże. Krowina charczy i sklepiska już nie wstaje. Z chrapów ropa się leje.
Czy ja ci wyglądam na pastucha?
Wy, pani, znacie się na wszystkim, a to jedyna krowa we wsi.
Reszta padła z głodu, albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy.
Dam ci zioła. Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta, jasne?
Dzięki ci, pani, dzięki po stokroć.
A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu.
O, widać, że czarownica nie przywykła do
Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro.
Nie gadajcie na nią, bo się zemści.
chłopstwa. Dobra, wejdźmy do jej chaty.
To się rozeźliło, suczysko. Chłopa jej trzeba.
Jest tu ktoś?
O, co tu jest?
Zwykłe maści. Nic specjalnego.
Mhm. Coś jeszcze ciekawego mamy? Tu nie, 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 nie ma. Ognisko. Jakiś dokument. Przepis na czernidło do rzęs. Zobaczmy. Eee... Tak, widać, że brakuje jej nowoczesnych wygód. Tutaj.
No i gdzie ona się podziała?
No tu jej nie ma. Eee... Otwórz. U, schowek. Zobaczymy, czy tu jej nie ma. Eee, nie ma. Dobra, nie będziemy jej okradać. Dla własnego dobra. No. <laughs> Tutaj jej nie ma w każdym razie. Chcę wejść na górę. O, prawie spadłem. Mogę to zamknąć? Nie. Eee, no to cóż, może nie zauważy. Książki.
Hmm, udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę.
Aha. Eee, lusterko.
Takich cacek nie widuje się w Velen.
No i tam baron sprowadzi co trzeba, jak sam mówił. Czaszka.
Ma silną aurę. To artefakt albo... A więc tutaj zniknęła.
Portal. Huh. No dobra. To wchodzimy.